Leszek Pietraszek, major rezerwy, były agent UOP i ABW, został wybrany na nowego wicemarszałka województwa śląskiego. Pietraszek zastąpił aresztowanego Bartłomieja S. Z wykształcenia jest politologiem, a od 13 marca bieżącego roku prezesował Polskiej Grupie Górniczej, największej spółce węglowej w Europie. Bogusław Ziętek, przewodniczący Wolnych Związków Zawodowych Sierpień 80, twierdzi, że region zyskał na wyborze Leszka Pietraszka, ale Polska Grupa Górnicza straciła dobrego menedżera. Uważam, że to był najkrócej urzędujący, ale najlepszy prezes Polskiej Grupy Górniczej. Leszek Pietraszek, choć bardzo krótko był prezesem, to dla tej spółki zrobił bardzo wiele. W tym krótkim okresie zaoszczędził około 2 miliardy złotych, jeżeli chodzi o koszty spółki. Wiele spraw wyprostował. Mam takie wrażenie, że miał wizję, dokąd tę spółkę trzeba prowadzić, mówił Bogusław Ziętek. Warto zadać pytanie, czy to dobrze, że dobry menedżer w konkretnej robocie idzie na urzędniczy stołek, gdzie polityczne sieci mają moc zniewolenia?